Cześć, witajcie, z tej strony Konradminecrafter. Okej, <laughs> sorry za cięcie, ktoś szedł. Chcę wam pokazać, co się zmieniło u mnie na kanale, bo mówiłem wam w poprzednim odcinku, że dam um, listę, kiedy będę wrzucać odcinki. Ta lista, tutaj macie ją. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Um, I ta lista będzie aktualnie taka, jak jest. Może, jak, może ją zmienię jakoś, albo jak dojdzie coś, to dodam i na przykład coś odejmę, albo coś jeszcze dodam. Piszcie, czy taka lista wam odpowiada. Oczywiście jak wejdziecie na mój kanał, od razu macie tą listę tutaj. Um, I co ja bym tu chciał powiedzieć? Ta lista nie zawsze musi być tak jak na przykład w poniedziałek nic nie ma, tak? Bo tu poniedziałek piszę i tu nic. Wtorek jest YogBox, środa jest modyfikacja, czwartek nic nie ma, piątek Battlefield, sobota nic nie ma, niedziela YogBox, czyli dwa razy w tygodniu macie Yogboxa, jeden raz modyfikację i jeden raz Battlefield, Battlefielda trójka. E, oczywiście jakieś escape'y też będą, e, jakieś um, escape'y, tak jak mówię, escape'y, mapki z kimś przechodzone, e, jakieś paczki z pluginami, paczki no, z pluginami ogólnie serwerowe i tak dalej ale to nie są serie, tak? To już nie są serie, a to macie serię i na przykład jak we wtorek nie będzie Yogboxa, to no niestety już go nie będzie, albo dam go w sobotę i w niedzielę. Bo jak wiecie, nie zawsze e, ja mam czas, e, bo też muszę robić swoje sprawy i moje obowiązki. No i nie za bardzo czasami mam czas w ogóle coś nagrać, albo coś wrzucić, bo to nie wrzuca się pięć minut, tylko trochę czasu. E, więc to chyba na tyle. Jeśli chcecie co wiedzieć, co będzie um, we piątek, sobota, niedzielę, poniedziałek, wtorek, czwartek, no to wbijcie na kanał, zobaczcie sobie. No i to tyle. Mm. Jeszcze za chwilę mm, dopiszę tutaj, albo nie, jednak nie. Jakby się jakieś zmiany pojawiły, będziecie widzieć wszystko. Jakby tu by jeszcze może będą godziny tutaj, jak widzicie tu, na przykład YogBox o dwudziestej lub jakoś tam, ale nie obiecuję. Więc to na tyle. Ta lista, mówię wam, jest piątek dziś, więc od poniedziałku zaczynamy z tą listą. Więc trzymajcie się i pa pa.